Siemaneczko na kanale Do Roboty. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda robota w rzemieślniczej pracowni cukierniczej. A jeśli szukacie pracy, na przykład cukiernika, zaglądajcie na serwis O L X, gdzie w kategorii praca macie mnóstwo ogłoszeń. A my wypiekamy takie przepiękne ciasteczka.
Przerobienie takiej ilości jajek uczy pokory.
Matko jedyna, ja już ten, zadyszki złapałem.
Już kończymy.
Dużo roboty, nie? O, to ciężej idzie.
Tak, to już inna... O!
Za dużo.
Bałwanek, dobrze.
O nie.
Troszkę mniej.
Mm. Zabierzemy się do roboty. W jednym z odcinków na kanale Do Roboty pokazywałem pracę w takiej wielkiej cukierni, masowa produkcja, sporo pracowników, wielkie hale i dużo produktów. A dzisiaj jesteśmy w cukierni rzemieślniczej i jest ze mną Kalina.
Witaj, Wojtku.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Dzień dobry. I co będziemy pokazywać, bo widzę, że tu jest taka manufaktura, tak?
Znaczy generalnie to miejsce różni się od masowej produkcji tym, że przede wszystkim każde, każdy produkt jest przygotowany indywidualnie, pewnie w mniejszych ilościach, na pewno z lepszych składników, starannie dobranych i tak naprawdę staramy się nie korzystać z półproduktów. Każdy półprodukt przygotowujemy sami.
I czym dzisiaj się zajmiemy?
Ja myślę, że zaczniemy od Paris-Brest. To jest ciasto parzone. Będziemy go nadziewać konfiturą pomarańczową. Następnie dodamy podprażone orzechy laskowe. I na końcu dodamy jeszcze krem pralinowy. Krem pralinowy to jest masło z orzechów laskowych połączonych z karmelem i zamkniemy to kremem kajmakowym.
<laughs> Brzmi skomplikowanie.
Więc chodzi o to, że przede wszystkim właśnie tym się różni też jakby produkt rzemieślniczy, że ty, ilość tych składników jest dosyć duża i tak naprawdę ciężko jest w krótkim czasie pokazać Ci jakiś produkt od samego początku do tego finałego, finałowego efektu.
Brzmi super.
Zakładaj rękawiczki.
No właśnie, zabierzemy się do roboty. Jest ze mną teraz Eliza, która jest fachowcem od napełniania ciasteczek.
No, można tak powiedzieć. <laughs> Zaczniemy od napełniania konfiturą pomarańczową. E, taka ilość, jaką widzisz tutaj. Rękaw cukierniczy, podstawowe narzędzie pracy, musi być tutaj zamknięty, żeby nic ci nie uciekało tędy, ucieka tylko tędy.
No wygląda to dość prosto. I ten...
No, dobra, tylko musisz kontrolować, naciskasz tylko tutaj, nie środek.
I... A tu naciskam, aha, tu naciskam.
Dokładnie, a tu sobie tylko końcówkę podtrzymujesz.
Patrz, idzie mi to, nie?
No, myślę, że <laughs> nadawałbyś się.
To, o, o to chodziło? Patrz, to jest trzy pierwsze minuty materiału, a tu już wiem, żebym się nadawał.
Idealnie. Myślę, Kalina, że możemy zatrudnić Wojtka.
Eliza, słyszałem tutaj wcześniej, że wy w ogóle nie macie wykształcenia takiego cukierniczego, tak? Że raczej...
No nie mamy, nie mamy. Można powiedzieć, że jesteśmy cukiernikami z pasji.
Mhm.
E, pasja przerodziła się w zawód.
O, to ciężej idzie.
Tak, to już inna konsystencja, więc troszkę inaczej.
Moi drodzy, jak zobaczycie te ciastka, to je jedzcie, bo ja tu daję od serca. I mogę również zapraszać do pracy cukiernika. Jak widać, nie trzeba mieć wykształcenia związanego z cukiernictwem, a można mieć pasję do tego zawodu.
Tak, zdecydowanie nie.
Pracę oczywiście cukiernika możecie znaleźć w serwisie O L X w kategorii praca, gdzie jest takich mnóstwo zawodów związanych z cukiernictwem czy też piekarnictwem, ale to jest zdecydowanie inna praca niż przy takiej masowej robocie, jak wiesz, maszyna y, tworzy ci ciastka.
Tak. Bardziej właśnie rzemieślnicza, co nie znaczy, że właśnie jest cięższa, bo tak jak mówisz, w, na dużych pracowniach y, przemysłowych większość rzeczy wykonuje już maszyna. E, Tutaj większość rzeczy robimy my. <laughs> Jak przychodzi dostawa i przychodzi trzydzieści kilo mąki, czekolady, wszystko przerzucamy ręcznie. I teraz tak, kładziemy sobie orzeszki, połówki same i układasz dookoła.
Tadam!
Brawo! Myślę, że no, nadajesz się jak mało kto do tej pracy.
To już trzecia pochwała w dniu dzisiejszym, więc Kalina w międzyczasie nam stworzyła taki przepiękny krem, który będziemy już za chwilkę wrzucać znowu do tych y, ciasteczek.
Jeszcze,
Uuu, to już ciężko leci. O matko jedyna.
żeby zbudować tutaj trójwymiarowość, żeby, pod, żeby podnieść to ciastko do góry, dlatego że jak tak, jak położymy górę, no jeszcze będziemy posypywać cukrem pudrem, więc będzie jeszcze jeden etap, ale już jest prawie skończone.
Ja chcę zobaczyć, jak ja to zrobię. I to już ostatni etap.
Nie?
A da się tak zrobić, żeby mieć ciastko i zjeść ciastko?
No pewnie.
<laughs>
<laughs> Tak jest. I zawijasz. Powoli i więcej. Jeszcze, jeszcze jeden zawijasek do góry, no.
Jeszcze jeden. Czyli raz, dwa, trzy.
Dwa i o, no brawo, brawo.
Raz, dwa, trzy.
Tak jest.
Raz, dwa, trzy. Nie, no nie.
No i musisz tu trochę dodać, bo jak zamkniemy, to...
Aha, tutaj.
Mhm. Dobra.
Zamykaj.
Ten był próbny, ale zobacz.
Nie, no taki opadnięty lekko, taki wiesz, jakby.
Prawie się nie różnią. Nie? Okej, dajesz dalej.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Teraz będziemy posypywać cukrem pudrem.
Czekaj, bo tu jeszcze właśnie widzę, że coś tutaj.
Przykładamy sobie w ten sposób, żeby posypać tylko tę część.
O matko jedyna.
Widziałeś? Teraz możesz w domu szarlotkę sobie tak posypać ładnie.
Ale czemu? Żeby co? Żeby mniej cukru zużyć?
Artystycznie. Nie, nie, żeby było artystycznie, no.
Okej, nie, no jest super artystycznie.
O, bałwanek, dobrze.
Za dużo. O nie.
Troszkę mniej. Kroimy. Czy chcesz tak całego?
Nie no, krójmy...
Całego do buzi na raz.
Nie, aż tak się nie będę tutaj panoszył. Musimy sprawdzić, czy jest w przekroju ładnie. No ciasto parzone. No co, co? Z boczku? Tylko orzeszków mało co widać, ale...
Proszę. Wszystkie warstwy są.
Mmm, mmm. Kawał dobrej roboty, naprawdę. Lecimy dalej. Zaliczyłem egzamin. Nie, dopiero test.
Czyli tak, w poniedziałek zaczynamy od ciasta kruchego, bo jest to baza do wszystkiego praktycznie, co robimy, tak? E, ponieważ robimy po pierwsze małe tartaletki, czyli mini, które są e, sprzedawane, robimy duże tarty i robimy też spody do serników. Dorzucamy masełko,
Ile tego masła tu jest? Tak z dwa i pół kilo?
e, dwa tysiące siedemset trzydzieści.
No, właśnie tak zmierzyłem to.
<laughs>
O, o.
A, leci.
I wy te wszystkie przepisy macie co w głowie? Czy czytacie to z jakiejś kartki na bieżąco?
U, uczymy się cały czas. I teraz tak, zamykamy e, osłonę, podnosimy do góry, zwolniamy blokadę i lecimy. E, Następnie będziemy dodawać cukier puder, mąkę migdałową, a na samym końcu będziemy dodawać powoli jaja.
Okej.
Możemy pomału e, dorzucać kolejne składniki. Obniżymy sobie. Oj, tutaj jest właśnie potrzebna siła.
I teraz jest cukier puder.
Cukier puder i mąka migdałowa, tak.
I, i od razu mąkę?
Ok, zamykamy blokadę do góry i to się nam miesza. Teraz zaczynamy proces wałkowania. No i co tutaj mogę Ci więcej powiedzieć?
No, że nie ma wałka ręcznego na pewno, nie?
Zaczynamy. Do, dokładnie tak, nie używamy. Ułatwia nam to bardzo pracę, tym bardziej, że na zmianę robimy gdzieś około czterystu tartaletek, więc to jest tak, dokładnie tak, przez około dziesięć godzin.
Dziennie.
Między dwoma foliami ustawiamy sobie wałkownicę tutaj na piętnaście, od takiej grubości jakby zaczynamy. I tu mamy taki, tak, i jedziemy.
Joystick. O Jezu. Ruszyło.
Tak, okej. I już mamy.
I to już? Nie.
Nie, no jeszcze, to jest proces. To jest proces.
Aha, czyli musi...
Efekt będzie dopiero po kilkunastu, tak, ale musisz sobie prze...
Czekaj, teraz ja steruję.
Dobra, dobra, okej, zatrzymujemy.
A.
Przesuwasz sobie dźwignią, tak. Tutaj naciskamy, tak, okej.
Na ile? A jakbym dał od razu na trzy i pół?
Okay. To się zwinie i nie będzie chciało przejechać, bo e, tutaj pracują takie, otworzymy sobie, tak, widzisz, pracują dwa takie wałki i one za każdym razem, jak przesuwasz, one zmniejszają się.
Mhm, no tak, no tak się domyślałem.
I w ten sposób to działa.
Okej.
Na spód tarteletki wałkujemy na dwa i pół.
Mhm.
Tutaj mamy dwa i pół, tak?
Dawaj, wyłaź.
Dobra, przejeżdżamy sobie jeszcze raz. I tutaj mamy gotowy.
Tu coś nam się chyba zacięło, wcięło, podciągnęło.
A tutaj po prostu podciągnęło, wyszło troszeczkę za folię, tak?
O, widzisz. Bokiem. No to, to nieważne.
Bo za dużo razy w jedną stronę przejeżdżaliśmy i nie, nierównomiernie się rozłożyło.
dwa i pół milimetra już mamy.
Tak, daj mi tutaj to na blaszkę.
I to chowamy do szokówki.
Szokówka, wiem co to jest.
Tak.
To jest takie coś, co mrozi.
Dokładnie. Szokowo. Tak.
Świetna robota. W czasie szokowania tamtego ciasta przechodzimy ponownie do ciebie.
Do biszkoptu. Chciałabym, żebyś wykonał swój pierwszy biszkopt. Robiłeś już biszkopt?
Nie kojarzę.
Nie kojarzysz. To jest podstawa każdego tortu.
Znaczy kojarzę, co to jest biszkopt, <laughs> ale nie kojarzę.
Generalnie... <laughs> Dokładnie, ale nie kojarzysz, że zrobiłeś. Pokażemy wam upieczony biszkopt, ale przygotowanie tortu to jest trzy dni pracy.
Trzy dni pracy i on jest zawsze świeży po tych trzech dniach?
Tak.
Czy...
Świeże, ale dlatego, że na początku przygotowujemy kremy i podstawy. Drugiego dnia wypiekamy biszkopt, przekładamy, a dopiero trzeciego możemy tynkować i dekorować. I to się właśnie składa głównie na cenę tortu.
Okej.
Czas, który potrzebny jest, żeby, żeby on był idealny. I o co chodzi? Jeżeli byśmy zrobili to wszystko w jednym dniu, to tort będzie pękał i nie będzie mieć idealnej struktury, tak? Więc pierwsze co sobie oddziel białka od żółtek. Robimy biszkopt z czterech jajek.
Gdzie tu?
W jednym dajesz żółtka, w drugim białka. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Kiedyś robiłyśmy właśnie kruche na samych żółtkach i przerobienie takiej ilości jajek uczy pokory. <laughs>
Tego mnie mama nauczyła, patrz jakie ładne.
Ale ładnie, no. No idealnie, idealnie. Dlaczego oddzielamy? Jedni robią, ubijają jakby całe jajka z cukrem, my oddzielamy, bo uważam, że ten poziom puszystości jest wtedy idealny i proces jest trochę szybszy.
No tak, no torty zazwyczaj właśnie widać po cenach, że to jest, nie wiem, dwieście, trzysta złotych, czy nawet dużo więcej.
Znaczy ten najmniejszy tort w kafeju kosztuje właśnie dwieście dziesięć złotych.
No i...
I na cenę tortu tak naprawdę w większości ludzie przeliczają tylko i wyłącznie składniki, tak? A na cenę tortu w głównej mierze składa się przede wszystkim wiedza, po drugie czas, który, którego przygotowujemy, no i oczywiście jakość składników, tak? Można przygotować tort na ubitej śmietanie z mascarpone, a można przygotować chantilly, które wymaga właśnie krystalizacji, można dodać chrupkę, zabawki cukiernicze, mikser, szpatułka.
Ale to też nie jest, powiedzmy, jakiś wielki mikser. Mówisz, że robicie wiele produktów, ale to też nie jest...
Mhm. Jeśli chodzi o tort, każdy tort jest przygotowany indywidualnie. Nie jesteśmy w stanie zrobić, okej, no wiadomo, że mogę zrobić podwójną porcję i zrobić dwa biszkopty jednocześnie, ale głównie korzystamy z tych małych mikserów. W dużym mikserze tak naprawdę przygotowujemy ciasto kruche, czy właśnie też ciasto półfrancuskie, francuskie wczoraj przygotowywałyśmy. I tutaj nie bój się prędkości.
Dorzucamy do pieca na dziesiątkę, dobrze, nie boimy się prędkości. I białeczko ubijamy i później dopiero żółteczko.
Tak, dokładnie. W przypadku naszej pracy ogólnie bardzo ważne jest to, żeby trzymać się receptury.
Świetnie to robię?
Tak, bardzo dobrze, naprawdę. I po wyłączeniu ta masa naprawdę ma być gęsta. Okej, ona jest już dosyć gęsta.
O.
I tak naprawdę ta struktura zapewnia nam to, że on po prostu rośnie. Gdybyśmy w tym procesie coś zrobili nie tak, to, to może być zakalcem.
No widzicie, to uważajcie tutaj oglądając odcinek teraz na kanale Do Roboty, bo jak to...
A po przepis do kafeja.
Tak, zapraszamy.
<laughs>
Kanał Do Roboty uczy, bawi, edukuje, więc teraz dzisiaj się dowiemy, jak się robi normalnie biszkopt.
O, yeah, <laughs> super.
Rant.
Ale sobie zobacz, to jest rant regulowany, w którym ustalamy sobie ilość centymetrów, w którym, jak, jak ma mieć ten tort.
Tu jeszcze cena powinna być dopisana, wiesz, tort za tyle.
Dokładnie, czyli osiemnaście dwieście dziesięć, wiesz.
No.
<laughs> Tutaj już widzisz, nic nie ma skomplikowanego.
Eee, proste to było.
Wiesz, zależy nam na tym, żeby on się oparł, bo on tak naprawdę rośnie przez to, że się opiera właśnie o rant. Dlatego jeżeli po bokach masz równo, to on też w miarę równo urośnie.
Mamy już przygotowane i zszokowane te placki.
Tak, ciasto, to, które ty rozwałkowywałeś na spód. I teraz musimy zrobić sobie tak. Odklejamy folię z góry, nakładamy z powrotem, przerzucamy, odklejamy, odkładamy na bok. Bierzemy foremkę, która jest nasmarowana masłem,
Mhm.
przyciskamy
Świetnie.
i mamy już spód.
Super spód. Muszę zobaczyć, czy mi się uda. Żeby nic, wiesz... Yy... Tutaj małe ranty. A, ja to muszę zabrać ze sobą. I wyszło.
Wyszło.
Nie, no świetnie. No super, super zabawa. A tu macie drugie, proszę, co, co, co to za... A, bo to paski.
E, tak, w międzyczasie Martynka rozwałkowała na paski. To ciasto jest cieńsze, ma tylko dwa milimetry. E, I teraz Martynka tutaj będzie kroić na paseczki, którymi potem będziemy wylepiać boki.
Ręcznie będzie kroić, tak?
Tak.
O, to Martynka to już widzę, że musi mieć.
Ona ma precyzję, to ona wszystkie ciasta kroi tutaj.
No właśnie widzę. No to jeszcze dwa mi zostały. I co teraz z Martynkowymi tymi?
To nic.
Aha, bo ona jeszcze to szokuje.
E, do szokówki i te również spody do szokówki. Nie, no spody. I teraz chwileczkę musimy poczekać. Jak to się zamrozi, to wtedy wylepiamy już i będzie gotowe.
Ale to jest niesamowite, naprawdę, moi drodzy. Później przechodzimy do takiej cukierni i patrzymy na przykład ciastko, nie wiem, siedem, dwanaście złotych, piętnaście i mówimy sobie, że czemu te ciastka mogą tyle kosztować, ale zobaczcie, ile tu jest procesów złożonych, żeby jedno ciastko stworzyć.
Dokładnie.
Najpierw robiliśmy, powiedzmy, w mikserze to ciasto, później wałkowaliśmy, teraz szokujemy, później znowu szokujemy.
Wow!
Wow, wow! Wreszcie zaczynamy doceniać po pierwsze tą pracę cukiernika, po drugie, że to tyle kosztuje, bo składniki to jedno, a czasu ile w to trzeba włożyć i, i te dziewczyny, no wiadomo, że też muszą coś zarobić, więc to jest naprawdę, to wszystko w tą cenę wchodzi. No pięknie, no dużo roboty, nie?
Dużo, tak.
Kolejnym etapem jest Eliza i jej brownie.
Brownie. Brownie kafejowe, jedno z ulubionych ciast naszych klientów w kafeju. Podstawowe produkty to czekolada gorzka, u nas siedemdziesiąt dwa procent, masło, możesz spróbować.
My robimy brownie bezglutenowe, więc mąka kukurydziana, jajka, cukier znowu drobny i dodajemy białą czekoladę na sam koniec.
Okej.
Bardzo proste ciasto, tego się nie da zepsuć, bo z zasady brownie jest zakalcem.
Okay. Aha, <laughs> samo w sobie, więc już po prostu trzeba...
<laughs> Więc trzeba upiec zakalec, a nie murzynek. Rozpuszczamy masło, potem zalejemy tym ciepłym masłem czekoladę, żeby ją rozpuścić. Połączymy to. Osobno sobie możemy połączyć już jajka i cukier.
Paczka?
Tak. To będzie duże brownie na pięćdziesiąt kawałków.
Okej, no to, to już wiele wyjaśnia. W takiej misce jak ten. <laughs> Chciałem powiedzieć, jak się kiedyś nogi moczyło. <laughs>
<laughs> Albo kapustę. No tak, tak.
Albo kapustę, tak.
To, co jest ważne przy brownie, e, musi być każdy etap dobrze wymieszany, żeby się fajnie ta masa na koniec połączyła. I nie jest to takie proste, jak się wydaje. <laughs> Teraz wlewamy masło do czekolady. Zbierzemy jeszcze wszystko szpatułką, żeby nic nie zmarnować. To jest też ważne.
No pewnie, że tak.
Przy takiej ilości wykorzystywanych składników, nawet w takiej małej cukierni jak nasza, jednak jak z każdego produktu marnujemy troszeczkę, to potem się zbiera, więc dokładnie.
To kostka masła w tydzień się...
Delikatnie mieszasz, tak żeby się połączyło. Tak, trzymaj sobie dobrze miskę, staraj się nie wylać. Ekstra. Wlewamy teraz, możesz sobie tu rózgę odłożyć.
Rózgę.
Tak, to profesjonalna nazwa na trzepaczkę. <laughs> Wlewamy czekoladę do mieszanki jajek i cukru.
Jejku, to... aha, bo czekolada była gorzka, to dlatego tyle cukru.
Tak jest. Okej, już jest dobrze.
O.
Widzisz, jak zgęstniało bardzo ładnie.
No, zgęstniało.
Teraz dodajemy mąkę z solą. Mieszamy już tylko tak, żeby się połączyło.
Matko jedyna, ja już ten, zadyszki złapałem.
Już kończymy. Dajesz, dajesz. Na sam koniec od serca białej czekolady. I tylko wymieszaj.
I co, ale to już się...
I to trzeba w miarę szybko zrobić, e, dlatego że jeszcze ta mieszanka jest ciepła, żeby nie rozpuściła nam tej białej czekolady, bo my chcemy, żeby e, po przekrojeniu brownie fajnie ta biała czekolada tam wyglądała.
Właśnie, to się... Aha. Aha. No dobra.
Mamy naszykowaną blaszkę już, taką malutką. Wszystko wyleję, ci potem potrzymam miskę, a ty wybierzesz szpatułką ze środka, żeby się nic nie zmarnowało. Tak?
Trzymasz?
Trzymam.
Dobrze. Uwaga.
<laughs> Jak tam idzie?
Dobra, chyba git.
Nie, no tyle to jeszcze się da wybrać.
Nie? No to wybieraj.
Na koniec wygładzamy, żeby było równiutkie. Do wszystkich krawędzi tam doprowadź, tam mamy dziurę.
No właśnie wiem.
E, wyjmujemy sobie paseczki z szokówki. One są, dotknij, dosyć sztywne, ale elastyczne.
Mhm. Okej.
E, bierzemy tartaletkę. Tak. Układamy sobie paseczek dookoła, tak żeby był dobrze połączony z dnem, żeby tu nie było dziurki, ok?
Mhm.
I wiadomo, paski są dłuższe. Obcinamy tutaj. Łączymy. Mamy połączenie ładne.
Aha.
Dociskamy boki.
Okej, ale to się nic nie marnuje, bo to jeszcze idzie dalej w przerób.
Nie, nie, to przerabiamy wszystko. Jeśli widzimy, że coś nam odeszło. Dorabiamy, dociskamy i mamy gotową tartaletkę.
Czyli tak samo jak pokazywałeś przed chwilą, już masz e, przepracowane to, rozwałkowane, zszokowane i teraz wycinamy.
Okej, wycinamy.
Trzeba użyć trochę siły, bo jednak jest zszokowane, a następnie tu masz szpatułkę.
Mhm. Ajajaj.
Aj, no pierwszy nie wyszedł, to <laughs> tak to być nie może, trochę bym...
Nie. Tak to nie być nie może. Poprawimy zaraz.
Dokładnie.
I powiedz mi, Kalina, bo tutaj dziewczyny widzę ciężko pracują, tutaj robota nie stoi, no chyba że ja w czymś przeszkadzam.
Chyba że nie kontrolujesz tego.
<laughs> Tak, że ja w tym przeszkadzam.
<laughs>
I powiedz mi, jak to wygląda zarobkowo w, w takim biznesie cukierni artystycznej, można powiedzieć.
Tak naprawdę, no ciężko mi powiedzieć, mogę powiedzieć, jak jest na przykładzie naszego miejsca, ale ogólnie tak naprawdę wszystko zależy od doświadczenia. Tak, dziewczyny, które studiują, to akurat są studentkami, więc są na umowę zlecenie. Pozostała część ekipy, która się nie uczy, jest na umowie o pracę. I tak naprawdę w zależności od doświadczenia to jest między dwa tysiące osiemset a pięć tysięcy brutto.
Mhm.
Więc tak naprawdę no, cały czas rynek się zmienia, więc ten temat zarobków jest takim tematem dosyć płynnym, bo wiadomo, że oprócz podstawy my tu mamy jeszcze premie, które są tam zależne u nas akurat na kuchni od obrotów, które robimy w kafeju. No i wiadomo, staramy się robić tak, żeby przede wszystkim no, człowiek był zadowolony z, i z poziomu pracy, no i oczywiście z zarobków również.
No pewnie, że tak, no ale widzę, że tutaj są dziewczyny uśmiechnięte. Zaczęliśmy dzisiaj od wczesnych godzin rannych, a mimo wszystko uśmiechnięte, piękne, zadowolone.
Dodajmy, że dwa dni szkolenia, więc pracujemy cały tydzień.
Tak.
No ta praca jest naprawdę, wymaga różnych umiejętności. Oprócz tej części artystycznej jest część, której nie widać, a którą za chwilę pokażemy, czyli mycie, sprzątanie, podnoszenie ciężkich rzeczy, przychodzą dostawy, przychodzi dwadzieścia trzydzieści kilo mąki i to trzeba wszystko w rękach przerobić.
I to mnie czeka.
Oprócz tego, że twoja głowa jest zmęczona, bo musisz to wszystko wymyślić, To przede wszystkim fizycznie, to też jest praca fizyczna. I tego nie widać. Często ludziom się wydaje, że o kurczę, taka fajna, artystyczna praca, a tak naprawdę tej pracy męcząco fizycznej jest bardzo dużo, no ale wszystko zależy od determinacji. No.
Ale czemu też same panie tu pracują? To jest jakoś tak, że chcą po prostu, czy że nie ma facetów?
Znaczy powiem Ci, nawet był jeden chłopak na rozmowie o pracę, tylko właśnie pracował w takiej cukierni e, olbrzymiej, w której no, jak przyszedł tutaj na dzień próbny i tak naprawdę zobaczył produkty, z których korzystamy, to wiedziałam, że ciężko będzie e, tak naprawdę z nim przejść od takich produktów do naszych. Jak ktoś jest nauczony pracy na gotowcach, ciężko mu jest zrozumieć to, że tak naprawdę w każdym etapie musi mieć swój udział, no i że to musi być przede wszystkim precyzyjne.
Mhm. Moi drodzy, jak te dziewczyny wcześniej powiedziały, na końcu pracy pozostaje umycie tych wszystkich naczyń. Ojejku. <laughs> I została mi ta robota, więc muszę to wszystko umyć, podsumować ten materiał, a widzę, że dziewczyny cały czas donoszą mi te gorcki. No właśnie, i nie są one czyste, są z tych wszystkich naszych słodkości.
Proszę bardzo, z każdej strony.
Jeszcze tutaj. I to też?
Proszę bardzo.
Nie mogłyście wcześniej, bo to teraz zaschło.
<laughs> Dokładnie.
Podsumowując ten cały materiał, muszę powiedzieć, że praca, jak widzicie, do prostych nie należy, ale w tej, w tej cukierni pracują głównie dziewczyny, panie, więc można sobie z tym poradzić. I nie tylko, można powiedzieć, praca ciężka, praca fizyczna, no bo trzeba troszkę się tego nanosić, ale również artystyczna i tak jak wcześniej słyszeliście, nie trzeba za dużego wykształcenia, żeby tą pracę wykonywać. Mi się...
Jak nie ma...
Nie.
Halo, ja muszę się wtrącić chyba, jak nie trzeba za dużo wykształcenia? Przede wszystkim bardzo dużo swojej pracy, nie, wy... nie wykształcenia, ale...
Dlatego to powiedziałem, że nie trzeba kierunkowego wykształcenia typu studia, technikum, yy, jakieś licea artystyczne, tylko trzeba mieć, powiedzmy...
Że... Kierunkowego nie. No tak, no tak, dobrze, dobrze. Oddaję honor.
Dziękuję. <laughs> Tak.
Proszę bardzo, to było na tyle. <laughs>
I trzeba mieć jakąś taką właśnie pasję, serce, yy, co najważniejsze praktykę do tego zawodu. Stawki takie jak wcześniej powiedzieliśmy, czyli zarobić również można, ale najważniejsze jest to, żeby tą pracę wykonywać z sercem. A jeśli szukacie takiej roboty, to oczywiście wpadajcie na serwis O L X, gdzie w kategorii praca możecie znaleźć pracę cukiernika i cukierniczki też.
Terminator.
Oglądajcie inne materiały na kanale Do Roboty, a ja dziękuję bardzo. Teraz specjalnie żegnam się tą mokrą ręką za tą dobrą robotę.
Piąteczka! <laughs>
Zostawcie łapki w górę.
Dzięki.